Jak sobie z tym poradzisz? To nie będzie zwykłe ujawnienie. To nie będzie coś powiedziane w prosty lub przypadkowy sposób. To będzie coś, co całkowicie zmieni sposób, w jaki postrzegasz tę osobę, jak postrzegasz wszystko, co do tej pory przeżyliście. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś coś przed tobą ukrywa? To dziwne uczucie, jakby część historii brakowała? Jakby istniała cisza wypełniona znaczeniami, świadomy wybór, by nie powiedzieć tego, co naprawdę ważne? Cóż, ten wybór został podjęty. Ale prawda nigdy nie zgadza się na to, aby być ignorowana przez długi czas. A kiedy przyjdzie, nie będzie to w momencie kontrolowanym, nie będzie to zaplanowane. To nastąpi w ułamku sekundy, w chwili, gdy ta osoba będzie się najmniej spodziewać, kiedy zostanie złapana przez emocje, przez presję tego, co czuje, przez niemożność dalszego utrzymywania tej iluzji. A wtedy co zrobisz? Co to zmieni w tobie? Czy będzie to wyzwolenie, czy może szok, z którego będziesz się długo regenerować? Bo są sekrety, które łączą, ale są też prawdy, które łamią wszystko. Czujesz to? Ten ciężar w piersi to połączenie niepokoju i ciekawości, które cię pochłania? Bo coś w tobie już wie. Jeszcze zanim usłyszysz prawdę, jeszcze zanim wszystko zostanie ujawnione, coś w tobie już czuje, co nadchodzi. I może właśnie dlatego ten niepokój nie pozwala ci zaznać spokoju. Próbowałeś to zignorować. Próbowałeś się przekonać, że to tylko twoja wyobraźnia. Próbowałeś zaakceptować historię opowiedzianą tak, jak ci ją przedstawiono. Ale niektóre rzeczy nie mogą być wyciszane na zawsze, a to jest jedna z nich. Ta prawda, którą ta osoba próbowała ukryć, nie została zapomniana. Została tylko wypchnięta na bok, stłumiona, trzymana w ciemności. Ale to, co prawdziwe, nigdy nie znika, nigdy nie umiera. Głęboko w sobie ta osoba zawsze wiedziała, że prędzej czy później wszystko wyjdzie na jaw. A ty? Jesteś na to gotowy? Bo kiedy prawda się ujawnia, nie pyta o pozwolenie, nie wybiera komfortowego momentu. Po prostu się wydarza. A kiedy się wydarzy, nic już nie będzie takie samo jak wcześniej. Może idealizowałeś tę osobę. Może uwierzyłeś w każde słowo, w każdy zamierzony gest. Ale teraz, w obliczu tego odkrycia, będziesz musiał spojrzeć na wszystko z nowej perspektywy. Czy potrafisz sobie wyobrazić ten moment? Zawahanie w spojrzeniu, nerwowość, głos łamiący się w poszukiwaniu odpowiednich słów, by usprawiedliwić coś, co w głębi duszy nigdy nie miało usprawiedliwienia. Bo tak właśnie to wygląda. Prawda nie przychodzi z dobrze przygotowanym przemówieniem. Wydostaje się w potknięciu, w poślizgu, w chwili, gdy presja staje się nie do zniesienia. A pytanie, które pozostaje, brzmi, co z tym zrobisz? Bo teraz nie chodzi o to, co ta osoba czuła, myślała czy planowała ukryć.
Teraz chodzi o to, co pozwolisz sobie zaakceptować. Co zaakceptujesz? Będziesz udawał, że nie usłyszałeś? Uwierzyłeś, że to był błąd, potknięcie, chwila słabości? A może staniesz twarzą w twarz z tą prawdą i zrozumiesz, że niektóre rzeczy, choć bolesne, muszą być widziane takimi, jakimi są. Bo prawda może zranić. Ale kłamstwo. Kłamstwo niszczy powoli, nie zauważając tego. A teraz stoisz przed swoim wyborem. Możesz pozwolić, aby to odkrycie otworzyło ci oczy, uwolniło cię od ciężaru wątpliwości, dało ci jasność, na którą zawsze zasługiwałeś, lub możesz trzymać się iluzji, która w głębi duszy już zaczęła się kruszyć. Ale pamiętaj, gdy prawda zostanie wypowiedziana, nie ma drogi powrotnej. Nigdy już nie spojrzysz na tę osobę w ten sam sposób. Nigdy już nie poczujesz tego, co czułeś przed ujawnieniem kłamstwa. Więc co będzie? Zmierzysz się z tym, czy dalej będziesz udawał, że nie widzisz? Możesz nawet chcieć udawać, że nic się nie zmieniło, że to odkrycie nie uderzyło cię jak cios w pierś, że nie zburzyło każdej pewności, którą przez ten czas zbudowałeś. Ale prawda jest taka, że po usłyszeniu tego, po odczuciu, jak ta ruptura zachodzi w tobie, nie ma już powrotu. I wiesz, co jest najgorsze? To nie to, co zostało powiedziane. To czas, który to zajęło, aby to powiedzieć. To absurdalny wysiłek, aby ukryć, manipulować, aby stworzyć równoległą rzeczywistość, w której ta prawda nigdy nie istniała. Zadajesz sobie pytanie, dlaczego? Dlaczego ukrywać coś, co prędzej czy później wyjdzie na jaw? Dlaczego angażować się w coś, co nigdy nie było całkowicie prawdziwe? Dlaczego utrzymywać kłamstwo, wiedząc, jak bardzo cię to zrani, gdy zostanie odkryte? Może ta osoba się boi, może się wstydzi. Może myślała, że uda jej się wszystko kontrolować, że będzie mogła kontynuować tę farsa bez konsekwencji. Ale wszystko ma swoją cenę. A teraz cena tego kłamstwa nadeszła. Co robisz z tą prawdą? Krzyczysz, płaczesz? Konfrontujesz tę osobę ze wszystkimi uczuciami, które nosisz w sobie? A może po prostu milkniesz, czując, jak żołądek ci się przewraca, próbując to wszystko przetrawić? Nie ma właściwego sposobu na reakcję. Każdy odczuwa ból na swój sposób. Ale jedno jest pewne, tego nie można zignorować. Zasługujesz na prawdę. Od samego początku, od pierwszego spojrzenia, od pierwszego wypowiedzianego słowa, od momentu, w którym zdecydowałeś się zaufać. Ale teraz stoisz przed dylematem. Ponieważ choć boli, choć rozczarowanie jest nie do zniesienia, musisz zdecydować, czy ta prawda zmienia wszystko dla ciebie? Czy po prostu potwierdza to, co w głębi duszy już wiedziałeś? Najtrudniejsze w tym wszystkim nie jest samo kłamstwo, to dostrzeganie, że przez cały ten czas ta osoba miała szansę, aby powiedzieć prawdę. Ale nie powiedziała. Miała szansę być szczera.
Ale wybrała ukrywanie. Miała szansę na zmianę. Ale była dokładnie taka sama, jak to wszystko, czego zawsze się bałeś. E co teraz? Czy nadal potrafisz spojrzeć tej osobie w oczy i czuć to samo? Czy nadal potrafisz uwierzyć, że to, co przeżyliście, było prawdziwe? Czy to odkrycie zniszczyło wszystko, co czułeś? Nie ma łatwej odpowiedzi na to, ale jest wybór, który tylko ty możesz podjąć. Możesz trzymać się przeszłości, możesz próbować usprawiedliwiać, możesz znaleźć wymówki, aby pozostać tam, gdzie jesteś. Albo możesz zaakceptować, że prawda, choćby najbardziej bolesna, też jest wyzwalająca. Prawda pokazuje ci, kim ta osoba naprawdę jest i więcej niż to, pokazuje ci, kim jesteś w obliczu tej sytuacji. Czy będziesz nadal akceptować półprawdy? Połowy słów, półprawdy, niekompletne uczucia, puste obietnice? Czy wymagasz więcej? Więcej szacunku, więcej przejrzystości, więcej prawdy. Bo teraz nie chodzi już o tę osobę, chodzi o ciebie, o to, co akceptujesz, o to, co pozwalasz i uwierz, jest moment, w którym musisz przestać czekać, aż ludzie będą inni, że będą działać inaczej, że dadzą ci to, co tak naprawdę nigdy nie mieli zamiaru ci dać. I może ten moment jest teraz. Co zrobisz? Możesz spróbować głęboko odetchnąć, możesz spróbować uporządkować myśli, możesz nawet udawać przez chwilę, że to wszystko się nie wydarzyło. Ale w twoim wnętrzu coś pękło. Czujesz tę szczelinę, tę pustkę, która wcześniej nie istniała. Zauważasz, że nic już nie pasuje tak, jak powinno. Najgorszą częścią odkrycia prawdy, która była ukrywana, nie jest natychmiastowy wpływ. To nie jest szok w danym momencie. To, co przychodzi później, to sposób, w jaki ta prawda z dnia na dzień infiltruje twoje myśli, zniekształca wspomnienia, podważa wszystko, co przeżyłeś. Zaczynasz zadawać sobie pytanie, co jeszcze było kłamstwem? Kiedy ta osoba zaczęła to przed tobą ukrywać? Czy kiedykolwiek była prawdziwa szczerość? A może od samego początku wszystko było starannie skonstruowaną grą, aby trzymać cię w iluzji? Kwestia nie dotyczy tylko kłamstwa. Kwestia dotyczy czasu. Czasu, który ta osoba miała, aby być szczera. Czasu, który miała, aby powiedzieć prawdę, aby oszczędzić ci tego uczucia oszukania, manipulacji, wykorzystania. Ale zdecydowała się tego nie zrobić. A teraz nosisz w sobie nie tylko ból odkrycia, ale także ciężar rozczarowania. Chciałeś uwierzyć. Chciałeś, aby wszystko było inaczej. Chciałeś, aby ta osoba była wystarczająco odważna, aby być szczera z tobą. Ale nie była. A to stwierdzenie jest niczym węzeł w gardle, jak rana, która się nie goi. Najgorsza nie jest prawda. Najgorsze jest to, że ta prawda wyszła na jaw tylko dlatego, że nie ma już sposobu, aby ją ukryć. Gdyby ta osoba miała wybór, nadal kłamałaby?
Gdyby sytuacja nie wymknęła się spod kontroli, czy odkryłbyś to? A teraz, co zrobić z tym wszystkim? Twoja głowa może próbować znaleźć wyjaśnienia, może starać się zjustify. Możesz myśleć o wszystkich chwilach, gdy ta osoba była dobra dla ciebie, o wszystkich momentach, w których wydawała się szczera, o wszystkich obietnicach, które składała, ale serce nie zapomina. Serce wie, kiedy zostało zdradzone, wie, kiedy zrobiono z niego głupka, wie, kiedy ktoś zdecydował się ukryć coś, co powinno zostać powiedziane. I jakkolwiek próbujesz ruszyć naprzód, jakby nic się nie stało, prawda będzie tam, w każdej ciszy, w każdym spojrzeniu, które wcześniej mówiło o bezpieczeństwie, a teraz sprawia, że czujesz się niepewnie. Możesz nawet kontynuować. Możesz zdecydować się udawać, że potrafisz przezwyciężyć, że potrafisz zapomnieć, ale czy naprawdę w środku siebie wszystko wróci do normy? Bo prawda ma okrutny wpływ. Ona nie tylko zmienia to, co wiesz o innych, ona zmienia to, co wiesz o sobie. Sprawia, że dostrzegasz, ile tolerowałeś, ile ignorowałeś sygnałów, ile chciałeś wierzyć w coś, co już nie miało sensu. Zmusi cię do spojrzenia w lustro i zmierzenia się z pytaniem, które boli bardziej niż jakiekolwiek kłamstwo. Dlaczego zaakceptowałem to przez tak długi czas? I ta pytanie, to pytanie może zmienić wszystko, ponieważ teraz nie chodzi już o tę osobę, teraz chodzi o ciebie, o twoje ograniczenia, o to, co wybierasz nosić i co decydujesz zostawić za sobą. A prawda, jakkolwiek bolesna by nie była, zawsze przynosi ze sobą wyzwolenie. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy, aby się uwolnić? Czy nadal będziesz trzymać coś, co w głębi duszy już nie istnieje? A czas mija. Dni, tygodnie, może miesiące. Ale uczucie się nie zmienia. Budzisz się i czujesz ten ciężar, to niepokój, który nie znika. Czasami próbujesz się przekonać, że już to przezwyciężyłeś. Innym razem ból wraca ze zdwojoną siłą, jakby przypominał ci, że nic nie zostało rozwiązane. Bo nie zostało, prawda? Poszedłeś naprzód, ale prawda wciąż tkwi w tobie, pulsując w wewnątrz. A najgorsze jest to, wciąż się zastanawiasz dlaczego. Wciąż szukasz wyjaśnienia, które miałoby sens. Wciąż odwiedzasz rozmowy, wspomnienia, detale, które teraz wydają się tak oczywiste. Ale czy naprawdę były? Czy może chciałeś uwierzyć w wersję, która dawała ci poczucie bezpieczeństwa? Problemem nigdy nie była prawda. Problemem była zawsze decyzja o jej ukryciu. Ponieważ gdyby ta osoba powiedziała ci to od początku, rzeczy mogłyby wyglądać inaczej. Mógłbyś podejmować swoje decyzje na podstawie rzeczywistości, a nie kłamstwa. Ale nie dano ci tej szansy.
I to cię dręczy, bo zdajesz sobie sprawę, że ostatecznie decyzja nigdy nie była twoja. Decyzja należała do tej osoby. Kłamać, omitować, zostawić cię uwięzionym w czymś, co nigdy nie było prawdziwe. I teraz po tym wszystkim zastanawiasz się, co jeszcze tutaj robię. Ponieważ choć boli to przyznać, wiesz, że wciąż jesteś w tym uwięziony. Wciąż dajesz przestrzeń w swoim umyśle na coś, co już dawno powinno zostać zostawione w tyle. Ale jak po prostu zapomnieć? Jak wymazać wszystkie oczekiwania, wszystkie plany, całe zaangażowanie? Jak zaakceptować, że to wszystko zostało zmarnowane? Prawda boli, ponieważ niszczy iluzję. A tak naprawdę lubiłeś tę iluzję. Dawała ci poczucie bezpieczeństwa, sprawiała, że wierzyłeś, że wszystko jest na swoim miejscu, że możesz zaufać. Ale teraz nie ma już iluzji. Teraz wszystko, co zostało, to naga i surowa rzeczywistość. I zmusza cię to do zobaczenia jedynej rzeczy, której przez cały ten czas unikałeś. Zasługujesz na więcej niż to. Zasługujesz na więcej niż wyświechtane usprawiedliwienia, więcej niż złamane obietnice, więcej niż piękne słowa, za którymi nie stoją żadne czyny. Zasługujesz na miłość, która nie wymaga kwestionowania. Zasługujesz na kogoś, kto ma odwagę być z tobą szczery, nawet gdy prawda nie jest łatwa do wyznania. Zasługujesz na wzajemność, lojalność, szacunek, ale przede wszystkim zasługujesz na to, aby spojrzeć w lustro i zobaczyć kogoś, kto zna swoją wartość. I być może to jest najtrudniejsza część, ponieważ zaakceptowanie prawdy o innym jest bolesne, ale zaakceptowanie prawdy o sobie samym może być nie do zniesienia. A prawda jest taka. Pozwoliłeś sobie być oszukiwanym. Może nieświadomie, ale głęboko w sobie wiedziałeś. Wiedziałeś, że coś nie gra, że były sygnały, że były cisze, które krzyczały, ale chciałeś uwierzyć. I teraz po wszystkim masz wybór. Albo trzymasz się błędu, bólu, potrzeby zrozumienia tego, co nigdy nie będzie miało sensu, albo w końcu się uwalniasz, ponieważ prawda już przyszła, już tu jest, a co z nią zrobisz, zależy tylko od ciebie. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów iść naprzód, nie oglądając się za siebie? Czy wciąż będziesz czekał na odpowiedzi, które nigdy nie nadejdą? Możesz dalej czekać. Czekać, aż ta osoba zrozumie, co zrobiła, czekać, aż się z tego wyzna, czekać, aż wszystko wróci do normy. Ale powiedz mi, czy naprawdę chcesz wrócić do czegoś, co nigdy nie było całkowicie prawdziwe? Czy naprawdę chcesz żyć w niepewności, w strachu, w ciągłym niedowierzaniu?
Ponieważ teraz, gdy prawda została ujawniona, nie możesz już udawać, że nie widziałeś. Nie możesz już ignorować tego, co już wiesz. To, co boli, to nie tylko kłamstwo, to utracony czas. To wysiłek, który włożyłeś, by uwierzyć, by zaufać, by trzymać się czegoś, co w końcu nigdy nie było wystarczająco mocne, by ustać na nogach. I zadajesz sobie pytanie, czy to było warte zachodu? Czy warto było zarywać noce, podejmować próby naprawy czegoś, co od początku było wadliwe? Może najokrutniejszą częścią prawdy jest to, nie fakt, że przyszła za późno, ale to, że w głębi duszy już wiedziałeś, już czułeś, już przeczuwasz, że coś jest nie tak, ale mimo to zdecydowałeś się zostać. Teraz pytanie, które naprawdę się liczy, nie dotyczy tej osoby. Nie chodzi o to, co zrobiła, co czuła, co myślała. Ta część już minęła. To, co teraz ma znaczenie, to co zrobisz z tą prawdą. Pozwolisz, aby cię zniszczyła. Będziesz nosił ten ból tak długo, jak to możliwe, żywiąc się urazą, złością, goryczą. A może przekształcisz ten ból w coś innego, bo prawda może być końcem, ale może też być początkiem. Początkiem nowego spojrzenia na siebie, początkiem nowego cyklu, w którym w końcu rozumiesz, co ci się należy. Początkiem życia, w którym nie akceptujesz połówek, w którym nie zgadzasz się na mniej niż ktoś, kto ma odwagę być prawdziwy od pierwszego dnia. Masz teraz dwie opcje. Zachować to w sobie, przeżywać tę historię tysiąc razy, rozważać każdy detal, aż nic już nie będzie miało sensu. Lub zostawić to w przeszłości. Nie dlatego, że to było łatwe, nie dlatego, że nie bolało, ale dlatego, że zasługujesz na to, by iść dalej. I wiesz, że zasługujesz. Więc co powiesz na to, aby zrobić to teraz? Co powiesz na ten krok? Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, jeśli doświadczyłeś czegoś podobnego, jeśli czujesz, że ta prawda w jakiś sposób cię dotknęła, skomentuj poniżej. Powiedz mi, co ta prawda zmieniła w twoim życiu? Co byś zrobił w obliczu odkrycia, które może wszystko zmienić? To więcej niż to. Jeśli ta wiadomość skłoniła cię do refleksji, jeśli poczułeś, że musisz to dzisiaj usłyszeć, daj lajka, zasubskrybuj kanał. Bo jest jeszcze wiele rzeczy, które muszą zostać powiedziane. I nie możesz tego przegapić.